Witam. Znajdujemy się na Krecie w ruinach Knossos, czyli pałacu kultury, króla kultury minojskiej. Właśnie w tej chwili jestem na oprowadzanej przez profesjonalnego przewodnika wycieczce i dowiaduję się tu niesamowitych rzeczy. Otóż okazuje się, że te wszystkie pałace, które widzimy z tyłu, były cztery pałace zbudowane dla czterech królów około roku 2000 przed naszą erą. Przy czym król Minos, od którego bodaj pochodzi nazwa całej kultury, był jednym z czterech królów, być może takim nadrzędnym. Pozostali królowie mieli pałace mniejsze i byli podrzędni. Tak właściwie uzyskałem tutaj miliony informacji niezwykle ciekawych. Postaram się z głowy przypomnieć te ważniejsze. Dobrze, jeszcze raz. Skąd pochodzi nazwa labirynt? Otóż sprawa z Minotaurem, z synem króla urodzonym przez Pazyfae, to jest tylko mit. Tak naprawdę nazwa labirynt pochodzi od nazwy takiej podwójnej siekiery, którą zabijano byka. Ponieważ tu odbywały się pewne takie igrzyska czy ofiary, podrzędne lądy, prawdopodobnie Grecja kontynentalna, musiała składać ofiarę znaną z mitologii Hekatombę. Tam była mowa o tym, że 100 młodych Ateńczyków lub dziewczyn ateńskich musiało być tu właśnie wysyłane, żeby ten straszny Minotaur je pożerał. Tak naprawdę była pewna zależność i rzeczywiście taka kontrybucja, taka danina była składana, ale polegało to na tym, że pewni akrobaci walczyli z takimi rytualnymi bykami poświęconymi bogom. Tych byków tak naprawdę nie można było zabijać, raczej do tego nie dochodziło, natomiast niestety akrobaci, no bywało, że ginęli, ale oni ginęli jakby w słusznej sprawie. Zresztą podobno nie mieli specjalnego wyboru. Ale w pewnym momencie te byki poświęcone bogom też składano w ofierze i właśnie w ten sposób i tym narzędziem, którego nazwy dokładnie nie pamiętam, ale z tej nazwy pochodzi właśnie nazwa labirynt. Stąd ten cały pałac nazywa się labiryntem. No cóż, kontynuujemy wycieczkę. W tej chwili zwiedzamy środkowy pałac, który był zbudowany na pierwszym. Wszystko to datuje się, kultura minojska w ogóle datuje się między latami 2000 a 1450, kiedy tu wszystko zostało zniszczone, być może w związku z trzęsieniem ziemi. No cóż, kontynuujmy wycieczkę dla National Geographic z Krety, z Knossos.